Dzień dobry, dzień dobry. To będzie bardzo dobry dzień. To będzie bardzo dobry tydzień. Witam Was w poniedziałek o godzinie siódmej po to, żeby dodać Wam energii, dodać Wam motywacji, dodać Wam troszeczkę powera na najbliższy tydzień. Ci, którzy nie oglądają tego na żywo, w każdej chwili mogą to odtworzyć. Najłatwiej jest znaleźć na kanale YouTube trzy minuty uskrzydlania. Tam jest playlista trzydzieści minut uskrzydlania i sobie wszystkie odcinki można odtworzyć. Poczekam, aż jeszcze się ktoś tutaj pojawi. Mam nadzieję, że mnie widać i słychać, ponieważ z mojej strony tutaj wszystko jest ok. Widać, że jestem. Mam nadzieję, że mnie słychać. Więc zanim jeszcze tu się zgromadzicie o tej kosmicznej porze dla niektórych, no to kilka ogłoszeń parafialnych. <laughs> Więc cóż nas czeka w najbliższym czasie? Koniec listopada, dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy, trzy dni uskrzydlania. Zobaczymy, kto jeszcze się zgłosi, kto jeszcze przyjdzie. Bardzo serdecznie zapraszam. Podczas tych trzech dni rzeczywiście można odmienić swoje życie i dostać skrzydełek, więc bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do nas, to, to zapraszam. Co dwa tygodnie odbywa się audycja, audycja z Joanną Rekwaber, bajki o dorosłym życiu. Teraz wyjątkowo zamiast czwartku był piątek, ale też możecie znaleźć na kanale YouTube, jeżeli tylko chcecie. Oczywiście zapraszam na moją stronę w w w kropka uskrzydlacze kropka p l. Tam wszystkie informacje na mój temat, tam wszystkie możecie znaleźć i artykuły, i wpisy blogowe, i wszystko to, co Wam proponuję. Pod koniec miesiąca, chyba dwudziestego trzeciego, szkolenie we Wronkach stacjonarne dla nauczycieli od lęku do miłości. Będziemy właśnie od lęku do miłości, to co dzisiaj nas, nam będziemy, będziemy robić, czyli będziemy mówić o naszych lękach i o tym, co nas powstrzymuje. To to w najbliższym czasie. Już teraz zapraszam na webinar Sukcesu to ja, który poprowadzę na początku grudnia, szóstego grudnia będzie, będzie webinar o działaniu, o tym, jak pokonywać, pokonywać trudności. Więc to wszystko jest przed nami. Jest, pojawiło się jakieś serduszko, czyli znaczy, że mnie widać i słychać, czyli możemy zacząć dzisiaj rozważania. Dzisiaj coś, coś słabo wstajecie, pewnie wstać się nie chce po długim weekendzie, ale to nie w każdej chwili możecie do nas dołączyć. Napiszcie mi tylko, czy, czy, czy jest wszystko ok, jest wszystko, jest, witam pozytywną matkę i już zaczynamy. Zacznę dzisiaj od historii. Historię, którą usłyszałam od Jacka Walkiewicza i którą bardzo często wykorzystuję, ponieważ ona fascynuje i pokazuje pewne mechanizmy, które mamy w związku z naszymi lękami i tym, o czym chcę dzisiaj mówić. Dwóch chłopców stoi na górce zimą i chcą zjechać z góry w dół na sankach. No i tak stoją na tej górce, no i się bardzo boją. Boją się, ponieważ mówią tak, na co będzie, jak się wywrócą na tych sankach, a tu nie widać dołu tej górki, być może tam są jakieś krzaki, być może jest drzewo, w które się rozbiją, a co jak się stanie, jak sobie wkręcą nogę w płozę tych sanek i gdzieś tam im się coś stanie. No i tak stoją przez dłuższy czas na tej górze, no i się bardzo boją. I w pewnym momencie jeden z tych chłopców mówi, wiesz co, ja już wolę zjechać i się wypier- <clears throat> wyrzucić, aniżeli tutaj tak stać i się bać. I ta historia pokazuje nam, w jaki sposób my funkcjonujemy. Że my czasami przez całe życie tak stoimy na tej górce i rozważamy różne kwestie, ale nie ryzykujemy i nie zjeżdżamy. I to jest właściwie historia o tym, co nas powstrzymuje, a najczęściej powstrzymuje nas lęk. Pewne powiedzenie mówią, że pe-, pewne powiedzenie mówi, że nie możemy się rozwijać, ponieważ siedzimy w piwnicy. A co nas w tej piwnicy trzyma? Lęk. I to jest właśnie ten lęk przed czym. Dziś troszeczkę zastanowimy się, czego my tak właściwie się boimy i co nie pozwala nam pójść krok dalej. Więc dziś rozważymy sobie te różne opcje, które być może troszeczkę zachęcą Was do działania i do pokonywania swoich lęków. Jak my tak stoimy sobie na tej górce, tak jak ci chłopcy, i boimy się zaryzykować, boimy się działania, boimy się zrobić, zmienić coś w naszym życiu, no to muszę Wam powiedzieć, że są badania, badania naukowe, które mówią o tym, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, których się boimy, nigdy się nie wydarzają. I być może to Was pocieszy, ponieważ nasz mózg jest tak skonstruowany, że my sobie tworzymy scenariusze. I my już mamy gotowy scenariusz, co się wydarzy. A ponieważ nasz mózg jest jak dla złych myśli, jak teflon dla dobrych, no to co? To najczęściej piszemy sobie czarne scenariusze. Czarne scenariusze, które w ogóle się nie wydarzają. Jeśli ma się coś wydarzyć, to się wydarzy. I stare chińskie przysłowie mówi, że jeśli jeszcze się nie wydarzyło, to po co się zamartwiać? Jeśli już się wydarzyło, zamartwianie na nic się zda. No i to jest właśnie historia o tym, jak my sobie tworzymy czarne scenariusze, a one do niczego nas nie doprowadzają, tylko potęgują nasz lęk i powodują, że my jesteśmy sparaliżowani i powodują, że my stoimy na tej górce z sankami i boimy się zjechać. To są te, te nasze myśli. Niektórzy powiedzą tak, ale ja wolę być przygotowana na najgorsze. Czyli ja wolę, żeby się nastawić na najgorszy, na czarny scenariusz, a później się pozytywnie rozczarować. Tak lubię. Ja podchodzę w to w nieco inny sposób, ponieważ podchodzę do tego, badając energię. W jakiej energii ja jestem, jeśli jestem w energii lęku. To co się ze mną dzieje, jeśli ja jestem w energii lęku? No, mam podwyższone ciśnienie, serce mi wali i ta energia lęku powoduje bardzo często reakcje moje, które są związane też z moim ciałem. Jeśli ja się nie boję, o tym za chwilę jeszcze powiemy, no to co? No to, to się ta energia negatywna we mnie nie kumuluje. No i co? I trzy dni boisz się, jesteś w tej energii po to, żeby się na chwilę ucieszyć, że się to nie wydarzyło.
No to dla mnie lepiej te trzy dni spożytkować na to, żeby żyć sobie albo normalnie, albo dobrze się nastawiać, ponieważ wtedy przynajmniej nie cierpi moje ciało. I nie przeżywam tego, nie jestem w tej energii lęku. Bo jak jestem w energii lęku, to moje ciało traci. Moja przyjaciółka czekała ostatnio na wyniki. Wyniki, no wiadomo, trudnej choroby. I przyszły te wyniki i ona przez trzy dni ich nie otwierała, ponieważ bała się, co tam będzie. I ja sobie myślę, ale po co utrzymywać się? To już lepiej się dowiedzieć i działać, obojętnie jaki ten wynik będzie, aniżeli trzy dni sobie odbierać zdrowie i utrzymywać się, no właściwie w takim paraliżu całego ciała, co to będzie, jak ja to otworzę. Ale to jest mechanizm, który my bardzo często lubimy. Lubimy w sobie utrzymywać, ponieważ ten lęk, który się w nas pojawia, on nas paraliżuje przed działaniem i on powoduje, że my stoimy w miejscu, nie ruszamy się. I z czym to jest związane? To jest związane znowu, znowu z kilkoma lękami, które w naszym życiu są i które nas powstrzymują, które powodują, że my nie robimy różnych rzeczy. I pierwszy lęk to jest lęk przed porażką, czyli ja nie robię, nie, nie zmieniam pracy, nie podejmuję się nowych wyzwań. Dlaczego? Bo boję się, że mi się nie uda. Ja wiadomo, że nie ma czegoś takiego jak uda się, bo uda są dwa, prawe i lewe, ale ja się boję, że to będzie klapa, że ja po prostu nie podołam, że to zadanie, którego się podejmuję, okaże się fiaskiem. I ten lęk powoduje bardzo często to, że my nie podejmujemy nowych wyzwań. My po prostu nie działamy, ponieważ tak bardzo boimy się, że to nam nie pójdzie, że nie spełnimy oczekiwań swoich przede wszystkim. No i stoimy w tym miejscu. I moglibyśmy być już w innym miejscu, ale ten lęk powoduje, że my w ogóle nie zaczynamy. Nie zaczynamy działać, ponieważ boimy się, co jak mi nie wyjdzie.
I to jest tak samo jak z marzeniami. Niektórzy mówią tak, ja nie marzę, bo co jak się nie spełnią? A ja zawsze mówię, a co jak się spełnią? Nawet jeśli podejmiesz się działania, podejmiesz się projektu i to nie spełni twoich oczekiwań, to co? To możesz zawsze to zmienić. Możesz zawsze to dostosować. Ale jeśli będziesz tkwić w tym samym miejscu i w ogóle nie ruszysz, w ogóle się nie podejmiesz, nie spróbujesz w ogóle, to to jest najgorsze, co możesz zrobić, żeby się przekonać, jak jest po drugiej stronie lęku. Bo to, że ty tam zostaniesz i w ogóle nie spróbujesz, jest gorsze od tego, żeby spróbować i żeby coś poszło nie tak. Ponieważ jak już przekroczysz tą granicę lęku i zaczniesz działać, no to się okaże, że, że być może to nie było wcale takie trudne, a być może to jest ciekawe. A my znowu, my tak stoimy na tej górce przez cały czas. Ostatnio kilkakrotnie wyświetlił mi się taki filmik, kiedy mają osoby skoczyć na bungee. I oni już są na tej górze, wiecie, i tam jest ktoś, kto ich zagaduje, oni mają kamerkę i za chwilę mają skoczyć na tej, na, na tej linie. Tam. No i oni tam się cali trzęsą, no a ta osoba, która tam jest z nimi, która ma przeprowadzić ten skok, ona przeprowadza z nimi jeszcze jakiś wywiad. I wiecie, co jest, co jest clue tego? Że czym dłużej się tam stoi i tą rozmowę prowadzi, to lęk jest większy. I ten prowadzący zawsze mówi, słuchaj, czy już jesteś gotowy? No jeszcze nie, bo jeszcze się boję. I czym dłużej ta rozmowa trwa, a ona czasami trwa kilka minut, tym po prostu lęk jest większy. I ten prowadzący mówi tak, słuchaj, im dłużej tu będziemy stać, tym pamiętaj, że lęk jest większy. Policz do trzech i po prostu skocz. A te osoby, no właśnie, okazuje się, że lubią się bać. One przyszły tutaj, żeby skoczyć. Później jak już lecą, to już jest cudownie i wspaniale. Po skoku opowiadają, jak to było świetnie, ale przed tym momentem przekroczenia, wiecie, przechylenia się z tej platformy, one utrzymują się w tym lęku. I im lęk jest dłużej podtrzymywany, tym trudniej jest skoczyć. Więc czasami, żeby zaryzykować, no to trzeba przestać myśleć. Znowu badania pokazują, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent myśli, których mamy dzisiaj, one się powtórzą jutro.
Więc jeśli my ciągle się boimy, no to jutro też będziemy mieli takie myśli. I zostaje nam ten jeden procent, ten jeden procent, który możemy zmienić, który jeśli będziemy małymi kroczkami pokonywać swoje lęki, spowoduje, że my zmienimy coś w swoim życiu. Ale czego jeszcze się boimy? Czasami prócz tego lęku przed, przed porażką, przed tym, co nam nie wyjdzie, jest ogromny lęk przed sukcesem. Bo jeśli ja to zrobię, to będę musiała zmienić swoje życie. Ha, i to jest jeszcze gorsze. Więc my tak właściwie to boimy się tego sukcesu, jakkolwiek nazwiemy ten sukces, ponieważ on spowoduje, że my już nie będziemy w tym samym miejscu, że my będziemy musieli w inny sposób żyć, że my będziemy musieli, jakkolwiek to nazwiemy, dokonać pewnych zmian. I ten lęk przed sukcesem, czyli nie tylko lęk przed porażką, ale lęk przed sukcesem również bardzo często nas ogranicza. Innym lękiem jest lęk przed krytyką. I tutaj jest, co inni powiedzą, jak oni zareagują. I to jest to, że my nie robimy tego dla siebie, a nie robimy tego dla innych. Bo co, co ludzie powiedzą? Jak ja zaczynałam, słuchajcie, trzy lata temu prowadzenie swojego kanału na, na YouTube, to ja najbardziej się tego bałam. I no, ileś tam miesięcy, słuchajcie, ja nie robiłam, ponieważ ja mówiłam, a co ludzie powiedzą? A że ona tak się zachowuje, a że ona mówi. Mm. I to powodowało, że ja nie podejmowałam zadań. I dopiero kiedy okazało się, że ja pokonałam w sobie ten lęk, lęk przed tym, co inni powiedzą, a niech powiedzą sobie, co chcą. Ja tak nie mam na to wpływu. A ile razy nie zrobiłaś czegoś w życiu, ponieważ bałaś się, co ludzie powiedzą, jak zareagują. Ja mam przykłady kobiet, które na przykład boją się wyjść z relacji, boją się podjąć decyzję o rozstaniu, o rozwodzie, ponieważ co, co inni powiedzą? Co powie mama, co powie tata, co powiedzą sąsiedzi, jak ja rozstanę się z tym mężem.
I tak też mam kilka przykładów kobiet, które właśnie w takich trudnych relacjach nie wychodziły z tych relacji i okłamywały tych najbliższych. Dlaczego? Ponieważ bały się stanąć w prawdzie, że to jest moja decyzja. Bo co? Bo co inni powiedzą, jak oni zareagują. Czyli nie robię tego dla siebie, tylko robię tego dla wyimaginowanych innych, którzy najczęściej, no nie powinno ich to dotyczyć, bo to ich nie dotyczy, to dotyczy mojego życia i moich decyzji. Więc jeśli przejmujesz się opinią innych, no to pomyśl sobie, że możesz całe życie nie spełnić swoich marzeń, bo będziesz myślała, co inni powiedzą. No niech oni mówią, co chcą. Nawet jeśli nas skrytykują, nawet jeśli powiedzą, no a co to za idiotka. To jest tylko ich opinia. I oni nie mają nic do twojego życia. A kto jeszcze najczęściej nas krytykuje? Ten, który ma sam swoje lęki i najczęściej nic nie robi. To jest tak zwane nieróbtegi. On mówi, nie, nie, nie rób tego. Nie ryzykuj, a po co będziesz się męczyć? A sam w życiu przez cały dzień leży przed telewizorem i nie podejmuje żadnych działań. I nigdy nic nie zrobił konstruktywnego. I my się boimy jego opinii? Osoby, które mm, dokonują wielkich rzeczy, one cię będą zachęcać i będą mówić: rób, spróbuj, dawaj. No i co z tego, że nie pójdzie tak, jakbyś chciał, ale będziesz miał doświadczenie i następnym razem znowu coś się wydarzy fajnego. Więc y, pamiętaj, że szukaj osób, które nie będą cię utwierdzać w tym lęku, ale będą ci dodawać skrzydeł, będą mówić właśnie: leć, spróbuj, dawaj, uda się, nawet jeżeli nie powinniśmy tego słowa używać. Dasz radę. A jeśli ktoś mówi nie, nie, mm, nie warto, to zastanów się, czy on jest w tym samym miejscu, w którym ty chciałabyś być. A jeśli nie, to po prostu przestań słuchać innych i przestań się bać tego, co on powie. Niech on sobie mówi, co on chce.
I jak można pokonać swój lęk? Czyli co, właściwie zastanawiając się, jeżeli patrzymy na ludzi odważnych, patrzymy na ludzi, którzy robią niesamowite rzeczy, to musimy się zastanowić, czy oni się nie boją. Boją się, bo każdy się boi. I tu wcale nie chodzi w odwadze do działania, nie chodzi o to, żeby przestać się bać, ale chodzi o to, żeby działać mimo lęku. Czyli żeby ta ciekawość była większa niż lęk. I jeśli mamy coś zrobić i coś o czymś marzymy, to trzeba doprowadzić, tak jak na, na tej bungee, jak stoimy i chcemy skoczyć, żeby ciekawość, co tam jest po drugiej stronie, była większa od lęku. I to jest ta granica, kiedy okazuje się, że my boimy się, ale jednocześnie działamy. Czyli pokonujemy ten lęk. Bo nie chodzi o to, żeby przestać się bać, ale żeby bać się i się robić. Jacek Walkiewicz, którego wspominałam na początku, on mówił: kiedyś się bałem i nie robiłem. Teraz się boję i robię. I to jest właśnie to, do czego warto siebie samego doprowadzić. Czyli doprowadzić do tego, żeby działać mimo lęku. Żeby ten lęk nam towarzyszył, ale żeby on był na tyle zniwelowany, żeby nas nie paraliżował. Czyli żeby nie odbierał nam tej mocy sprawczej. I po pierwsze, to jest to, jak można pokonać lęk przez tą ciekawość. Ciekawość jest większa od lęku. A z drugiej strony to jest też znowu świadomość. Żeby sobie uświadomić, czego ja tak właściwie się boję. Czy ja się boję porażki? Czy ja się boję sukcesu? Czy ja się boję opinii innych? Czy ja się boję krytyki? Gdzie ten lęk jest umiejscowiony? Jeśli ja sobie odpowiem, czego ja tak właściwie się boję? Co tak właściwie powoduje, że ja tkwię, ja nie wychodzę z tej mojej strefy komfortu? Ponieważ no, te nasze lęki bardzo często są oparte o to, że my w tym swoim strefie komfortu, w tym swoim błotku, w którym siedzimy, już nam nie jest wygodnie, my już byśmy chcieli coś zmienić, ale nadal tkwimy, ponieważ jest nam bezpiecznie.
No, szef nie taki, praca nie taka, no ale tutaj wszystko znam, a gdzie ja będę ryzykować? A co jak ja teraz pracy nie znajdę? A co się wydarzy? I znowu uruchamiamy te same mechanizmy, o których mówię dzisiaj od początku. Czyli to jest nic innego jak strefa komfortu, z której, jak którą opuścimy. A jak opuścimy strefę komfortu, to mamy nieznane i boimy się tego nieznanego. Ale dopóki nie spróbujemy, nie zaryzykujemy, to będziemy siedzieć w tej naszej kałuży brudnej, sadzawce, takiej zastanej. A tam obok jest piękne źródło, czyste, w którym możemy się umyć, którego możemy doświadczać. I to jest chyba najważniejsze, żeby zaryzykować, czyli że jeżeli pokonam, jeżeli ciekawość będzie większa, a po drugie podejmiemy ryzyko. My nie lubimy ryzyka, ponieważ my nie lubimy generalnie zmian. No, ponieważ my mamy taki tryb naszego mózgu, nie tylko mózgu, ale naszego organizmu, który powoduje bezpieczeństwo i brak wysiłku. A jednak zmiana powoduje, że my musimy dokonać wysiłku różnego, i psychicznego, i fizycznego, i, i to musi być znowu związane z tym ryzykiem. Co jest po drugiej stronie. I na koniec podam Wam cytat. Cytat Josepha Campbella. Jaskinia, do której boisz się wejść, skrywa skarb, którego szukasz. Fajne, nie? Pamiętaj o tym. Jaskinia, do której boisz się wejść, skrywa skarb, którego szukasz. I z tym Was dziś zostawiam. Napiszcie mi proszę, co z dzisiejszego spotkania wynosicie, które z lęków najbardziej Was paraliżuje, które zdanie być może Was przekonało do tego, żeby lęki swoje pokonywać i co w ogóle na ten temat sądzicie, jak to jest z Waszymi lękami. Więc jeszcze czekam na Wasze, na Wasze komentarze. Jeśli oglądacie to później, puśćcie serduszko, udostępnijcie ten film, niech idzie w świat, niech inni być może też skorzystają i pokonują swoje lęki. I przede wszystkim bój się i rób. Miłego dnia.